Kiedy jesteśmy na kierunku, gdzie pracujemy w dużym zespole, bardzo dużo zależy od tego, jaki mamy grafik i jak się dzielimy pracą. Jeżeli współpracujemy, to faktycznie jest możliwe to, żeby poprosić koleżankę, aby podjechała do hotelu, kiedy my mamy tam dyżur, czy żeby nas zastąpiła nawet na lotnisku, ale jeżeli pracy jest bardzo dużo, to nie ma znaczenia, czy pracujemy w dużym teamie, czy jesteśmy na kierunku samodzielnym, po prostu trzeba tam być, więc warto dbać o swoje zdrowie, każdą wolną chwilę wykorzystać na sen, warto zdrowo się odżywiać, no i też uprawiać sporty.
Wydaje mi się, że najtrudniej jest na destynacjach jednoosobowych, bo tam odpowiedzialność jest dużo większa, nie ma nikogo, kto mógłby nas zmienić. I w takich sytuacjach naprawdę pojęcie L4 nie istnieje. Ale w sytuacjach, kiedy, tak jak wspomniałaś, mamy duży team, kiedy dobrze nam się współpracuje, to zawsze znajdzie się jakieś alternatywne wyjście z sytuacji.
Rezydent musi być zdecydowanie elastyczny i dostosowywać się do sytuacji.
Powrót do kraju w trakcie trwania sezonu nigdy nie jest rzeczą prostą, ale nie powiedziałabym, że jest rzeczą niewykonalną. Jeśli naprawdę zdarzy się coś niespodziewanego, co wymaga od nas tego powrotu, to zazwyczaj zawsze się znajdzie, czy to pilot, który może zastąpić rezydenta, bo akurat stopuje na kierunku, czy też inny rezydent zobowiąże się zrobić tej pracy trochę więcej. Myślę, że wszystko jest rzeczą dobrego ustalenia grafiku i dogadania się.
Myślę, że jest to możliwe, że nie jest to niewykonalne. To naprawdę zależy bardzo, jak daleko jesteśmy też od Polski, bo możemy być w kraju, który jest połączony w bardzo łatwy sposób z krajem, gdzie pracujemy, a może zdarzyć się tak, że jesteśmy na drugim końcu świata i nawet fizycznie nie ma tylu samolotów, czy nie latają one tak często.